Zalany złom, nic nie jest sprawne. <laughs> Jakbyśmy to po prostu z rzeki wyłowili. Więc ten procek był wymieniany. Na razie nie mamy obrazu.
Drugi komputer jest wysłany do pana.
No i jest! Tutaj mamy drugi sprzęt, który normalnie się butuje, ale się zawiesza. Zgram stąd BIOSa, wrzucimy tam. Układ został przelutowany. No dobra, wysyłam to na testy. Fajnie, że to się nie zepsuło. No to paka leci i bierzemy się za wymianę procków tamtym. Mamy to i piątka trzeciej generacji siedzi tutaj, bo nie miałem innego procesora, ani i3, ani i7 może by się znalazła. Ale i7 były najbardziej awaryjne z trzeciej generacji i piątki w miarę były całkiem stabilne. Tylko tu jest pewien problem, bo to jest oczywiście komputer przemysłowy. Jak patrzymy na ten procesor, który tutaj był wcześniej, to jest Celeron Dual Core, który ma dodatkowe funkcje jak Embedded Microprocessor. Jeszcze ma pamięć ECC. Natomiast nasz procesor nie ma tego Embedded procesorka i nie ma pamięci ECC. Natomiast on ma hyper-threading, co nam nie za bardzo pasuje w maszynach przemysłowych przez przerywania systemowe, robi problem. A ten procesorek nie ma hyper-threading. Domyślnie nie ma hyper-threading. No i teraz kwestia, czy mikrokod w BIOSie obsługuje ten procesor. Mostek obsługuje, sprawdziłem, mostek obsługuje, więc to bardziej dla testów, bo procesor, który tutaj powinien być właściwy, zamówiłem z Chin, tylko tam to był dostępny. Sprawdźmy oporności. Oporności tutaj było 20 parę wcześniej. Omów. Teraz mamy 5,9, ładnie. Tutaj 6,0, podobnie. Okej, dobra.
Wsadziłem pamięć bez ECC, ale mimo wszystko te pamięci, które tutaj były wcześniej oryginalne, też były bez ECC. Dobra, załadujmy to. Wsadziłem tutaj te FPGA, które tutaj wyciągnąłem, żeby porównywać sobie piny, więc zobaczmy, rozmontujmy tą konstrukcję. Dobra, trzymajmy się ramy i załączajmy to. 3, 2, 1, go. Wyciągnąłem baterię BIOS. 700. 600, tak jak było, nie? Wow, zbutował. Patrzcie. <laughs> Zbutował, Miłosz. Okej, dobra. Coś tam zbutowało. Zobaczmy, czy jest w ogóle tutaj napięcie jakieś. Nie, tu też nie ma napięcia, z tego co widzę. Bez tego napięcia, ale butuje. Czyli rzeczywiście może być tamten procek padnięty. <laughs> To się uruchomiło. Wow! Wow, nie ma tu dysku twardego systemem. No kurde. Jestem pod wrażeniem. Oczywiście ta i5 ma większy TDP. Czy to w ogóle będzie działało dalej? Nie mam pojęcia. Fajnie by to wysłać na testy, żeby wiedzieć. Wow! Ha! Nieźle, nieźle. Cholera jasna. Jak widać i piąteczka wystartowała, która nie jest przeznaczona do przemysłu teoretycznie. A ciekawe, czy udźwignie taśmę przemysłową. Ciekawe, ciekawe. Halo? A, kurde, no nie działa, niestety, więc ta usterka nie była na tej płycie z peryferiami, ale podejrzewam, że jest uszkodzony procesor, bo już wiemy z historii tamtego drugiego komputera, że tam był wymieniony procesor, bo był uszkodzony, zapewne przez te chłodzenie pasywne. Okej, ta zardzewiała bestia jest już złożona i właśnie przyszedł ten sprzęt, który był na testach. Fajnie, fajnie, przełożyłem sobie dysk twardy tutaj.
I zobaczymy, czy to odpali. A, i jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, jako że to jest i5, czyli większe TDP, dwa razy większe, to dorzuciłem tutaj wentylator. Tutaj było jedyne miejsce, żeby go wrzucić i żeby to jakoś chłodzić, to chłodzenie pasywne, żeby to troszeczkę przychłodziło to. Ogólnie to robimy sprzęt na taki bardziej eksperymentalny, bo tych procesorów nie ma w Polsce i cały czas z Chin idą i nie mogą dojść. Więc tak jest taki eksperyment, czy w razie awarii można po prostu wziąć zwykłego konsumenckiego procka i wsadzić do maszyny i czy to będzie działało normalnie, jeden do jednego. O, dobra, jest tutaj. No nie róbcie sobie jaj, ty, no wyciągnęli dysk twardy. Dobrze patrzę? No dobrze patrzę. Kurde, mój plan poległ. I co teraz? Dobra, zobaczmy, czy znowu się odpali z obrazem po złożeniu. No ja nie mogę, no i weź tu się baw z tym. Dobrze, to zobaczmy, czy ten złomek na i5 odpali teraz po złożeniu. O, wentylator, który wsadziłem, od razu wyje, pięknie. Dobra, widzimy, wystartowało. Pobór 750. Troszeczkę pobiera jeszcze wentylator, który na to chłodzi. No i nie mam dysku, nie? Nie mam dysku. Tutaj klawiaturka działa. Jak widzicie, BIOS jest tutaj. Tutaj mam porównanie z tamtym BIOSem, bo przełożyłem BIOSa, tak naprawdę tu jest BIOS z tamtego komputera, więc nawet nie wiem, czy powinny być te same numery seryjne pewnie, ale tego teraz nie widzę, ale wy to widzicie. Zobaczmy jeszcze temperatury. Temperatura procka 33 stopnie i reszta około 25 stopni. Dobra, nie mamy dysku, pakujemy ten sprzęt, wysyłamy i bierzemy się za tamtego drugiego, a dokładnie wymieniamy tam procesor. Ej, rozbieram to i jednak się okazuje, że jest ten dysk twardy, ta karta CFast i ogólnie tu <laughs> jest dwupoziomowe, dół i góra i tylko ten dół jest odsłonięty, a góra nie jest, dlatego mogę to raz wyciągnąć i tam wsadzić. Uwaga, 3, 2, 1. Już się nie butowało, co? Cannot find required map name. No i jest wszystko jasne, dlaczego ten system nie bootuje z tego dysku twardego. Dlatego, że ten dysk twardy nie zostaje wykryty. Więc prawdopodobnie problem z samą płytą główną tu na dole, gdzieś któraś ścieżka nie łączy, lub ten adapter się zjechał. Jeszcze sprawdzę zwykły dysk, czy będzie wykryty. Słuchajcie, uruchomiłem tutaj sobie taki dysk zwykły HDD i on był wcześniej w Fujitsu siedział, w ogóle to jest jego poprzednia konfiguracja tutaj widoczna, czyli i3 czwartej generacji, czy to nie, to na pewno nie jest to. No ale o to chodzi, że ten dysk w takim razie działa, czyli nasz ten adapterek jest zalany mocno lub nasza karta CFast już nie działa i to ona była całym tym problemem, no bo ten adapter jest bardzo prosty, to są tak naprawdę druty jeden do jednego. Mogę stamtąd wyciągnąć, tutaj wsadzić wtedy. To będzie prostsze niż rozbieranie teraz tego. Dobra, teraz wsadzę z tamtego sprzętu tutaj cały adapter z dyskiem twardym. Dobra, mam.
Dobra, uruchamiamy machinę. Ty, no wykryło, jest! <laughs> Siedzi dysk, boom, jest! Adapter jest jeszcze <laughs> Okej. Co się stanie, jak to zresetuję? Co się wydarzy? Co się wydarzy? No, tak samo się ładuje jak... Idzie dalej? Co tam się dzieje? Okej, muszę podłączyć tą kartę, która tam była. Teraz to inaczej się zachowuje z tą kartą, jak widzicie. Tak samo zachowywał się tamten komputer. Identycznie. Dokładnie to samo. Może to system siadł po prostu. Teraz tego nie będzie, bo tylko to się tak się dzieje przy warm restarcie. Tak mieliśmy wcześniej i się zastanawialiśmy, czy to będzie po prostu problem, gdy to się nie połączy z urządzeniem, więc to uznaliśmy, że może jakiś błąd w programowaniu i może się tak przywieszać, bo tutaj jest w pełni konfigurowalny customowo BIOS. Każdy może sobie to customowo zrobić BIOSa do tego oprogramowaniem specjalnym i tu wgrać, więc może on był niedorobiony. No i teraz się nic nie stanie, będzie serwis. Zachowuje się dokładnie tak samo. A ten BIOS mam z tamtego, nie? Wspólnym mianownikiem jest BIOS teraz. Robi się nieprzyjemnie. <laughs> No i co tu mamy? Co tu mamy? No, wygląda całkiem nieźle jak dla mnie. Trzeba pod mikroskopem to zobaczyć. Sklonowaliśmy ten dysk na ten dysk zwykły SATA, nie ten śmieszny CFast, który okazał się bardzo ciężką rzeczą do sklonowania, dlatego że normalne interfejsy, adaptery USB 3.0 na SATA nie działały. Wykrywały tylko przejściówkę, musieliśmy to wpiąć bezpośrednio na płytę główną i dopiero wtedy nam wykryło i mogliśmy to zrobić. A tutaj jest zwykły adapterek, adapter przenosi 3,3 V, standardowe, patrzyłem na tej płytce, 3,3 V dane i kurde nie zostały wykrywane, więc dziwna sprawa. Dobra, sprawdźmy. Siedzi. Odpalamy. Warm restart i przy tym warm restarcie właśnie dzieje się ten dziwny zwis. Zobaczmy, czy będzie teraz. 5, 4, 3, 2, 1. To samo. Resecik. Nie wiem, jak to bootuje normalnie. Kurde, nie wiem, nie widziałem tego. Reset, reset. Nie wiem, kurde, nie wiem. Pokażę wam teraz dziwną sytuację, która nas powstrzymuje, żeby tutaj dalej coś kombinować, bo jak już ustaliliśmy, nawet na dysku tutaj SATA jest kurde to samo. Ale słuchajcie, dostałem zdjęcie, jak to powinno wyglądać po prawidłowym zbutowaniu tego systemu. I słuchajcie, to jest ten komputer, który do nas wrócił. Tutaj procka nie wymienialiśmy. Tutaj był tylko robiona ta ścieżka. Robi się warm restart.
I pojawia się takie coś, ale patrzcie, zaraz wyjdzie logo. Jest te logo, które jest dokładnie tutaj. Jak widzicie, <laughs> to jakby działa, jakby był problem może z kartą graficzną, tak? Z pamięcią RAM lub czymś takim. Ale poczekajcie. Tutaj mamy Linuxa z oprogramowaniem testowym do grafiki, ale jeszcze zobaczymy na tym komputerze, w którym wsadziliśmy i5. Teraz jest cold restart, bo tutaj były resety, były odłączone od zasilania. Zrobi cold restart, później będzie chyba warm restart, bo teraz przy cold restarcie to się stanie. Tutaj jeszcze dioda run mryga na zielono. Tutaj przy tym odpaleniu już nie mrugała, była cały czas zielona i patrzcie, jest to samo, dokładnie to samo zachowanie. Dioda run świeci cały czas na zielono. To wygląda, jakby to całkowicie normalnie startowało, ale problem jest, że monitor, który tam jest wbudowany, jest specjalnie skonfigurowany pod te urządzenie. I pan Marcin jest koordynatorem na całą Polskę, a pan Tomasz, którego jeszcze tam nie było w tym filmie, jest właśnie koordynatorem w tej fabryce i pojawiają się pewne sprzeczne informacje. Pan Marcin mówił, że dostał informację, że wywala błąd przy ładowaniu systemu, blue screen, a tak naprawdę nie wiadomo, czy to jest to, czy po prostu to się zawiesza po godzinie pracy. I teraz to ustalamy. Czy to rzeczywiście botuje, ale ten, który tutaj nam się wysypywał podczas pracy, ale działał, czy on po prostu tak samo działa dalej, ale się wysypuje po godzinie pracy, bo jeśli działa i po godzinie pracy się wysypuje, to znaczy, że ten też działa, bo jest dokładnie to samo zachowanie. I czekamy po prostu na telefon, na jedną wersję zdarzeń wspólną i spójną, bo procki mam gotowe do wymiany, przyszły z Chin wczoraj. Jak widzicie, furmark na tym sprzęcie działa. To jest ten sprzęt, który niby działał, a się wysypywał. Działa furmarczek. Grafika się wydaje być sprawna. I reszta, RAM, wszystko. Ale tutaj już dioda run nie świeci, bo peryferia, karta peryferyjna nie jest uruchomiona. Teraz ten sam test, ale na naszej i5 tutaj. I słuchajcie, 7 FPS-ów kontra 3 FPS-y. Tutaj nasza i5 wykręca 7 FPS-ów. Kurde, jest upgrade'ik, jest, dobrze weszło. Aktywne chłodzonko, podwójna wydajność, to jest to. Właśnie 10 minut temu otrzymaliście paczkę od nas z jednym komputerem. To jest właśnie najgorsze możliwe zakończenie, gdzie Nie wiemy, co jest ze sprzętem i nic z tym nie poradzę, więc tutaj <laughs> nic się nie wyczaruję, przepraszam was, ale nic nie wyczaruję. Mogę wam życzyć jedynie wesołych świąt i przypomnieć wam o ekipach, z którym współpracuję, czyli Komputronik, tam kupujecie komputery, laptopy, pecety i inne sprzęty. A jeśli macie do naprawy laptopy, przede wszystkim laptopy, konsole i podobne komputery, to formularz zgłoszeniowy jest w opisie pod filmem. Tam wchodzicie, wysyłacie sprzęt i zostaje naprawiony lub trafia do mnie na film. A jeśli potrzebujecie takie stoły warsztatowe, meble biurowe i fotele, to Elzap, kod rabatowy w opisie pod filmem. A jeśli komponenty elektroniczne, to TME. Kurczę, no nie jestem zadowolony z zakończenia tego filmu. Nie jestem zadowolony, uwierzcie mi, uwierzcie mi, no. No ale to jest wszystko real life, to nagrywamy w tym tygodniu i w tym tygodniu film jest publikowany, tak? To jest wszystko z życia. Tutaj się nic nie wymyśla, nic się nie ustawia. No i czasami tak jest, że ktoś jest na urlopie i koniec, i lipa, nie? Dobra, to na razie.